Dzisiaj będę rozdawał pieniądze streamerowi za wykonywanie głupich zadań w Minecrafcie. Jak widzicie, ma on oszałamiający 11 ludzi na live'ie i nawet mu donaty do chwili temu nie działały, więc dzisiaj będzie naprawdę bardzo śmiesznie. Bo wyślę mu naprawdę dużo pieniędzy, jeżeli będzie wykonywał nasze zadania, które będą ekstremalne. Zostawcie łapkę w górę, by ten odcinek się w ogóle spłacił, bo dzisiaj znowu wydam pewnie bardzo, bardzo dużo pieniędzy. I subskrybujcie filmy codziennie. Dobra, więc lećmy z pierwszym donatem.
Tutaj dam rzeczy do villagerów.
Nazwę się Kazik.
Nawet jestem.
Jak zrobisz 180 za pierwszym razem, to wpłacę ci 100 zł.
Mhm. Tutaj coś takiego. Nie, nie, to jest bez sensu, bo to można byłoby tak zrobić tutaj.
Okej, let's go! Dobra, przechodzimy do płatności. Za 5 zł mu to wyślę. Dobra, mam już potwierdzenie na telefonie, więc wchodzimy w to.
To wygląda fajnie.
I słuchajcie, mam nadzieję, że się nie zbankrutuję, bo naprawdę na koncie nie mam za bardzo aż tak dużo pieniędzy.
Jak zrobisz 180 za pierwszym razem, to wpłacę ci 100 zł, ale co znaczy 100 zł?
No.
Znaczy, Boże, co
<laughs> Co? Co? Jak to co to znaczy 100 zł?
znaczy 180?
No jak to, co to 180?
To znaczy 180? Nieważne.
No, może by po prostu wpisał w Google, no.
To chodzi... A, parkour, tak?
Ta, parkour! Ej, dobrze domyślił się. A nie, coś mu na czacie podpowiedział.
O Jezu, ja jestem beznadziejny w parkoura, ale jak chcesz.
Dobra, no to może git, to może na początku nie zbankrutuję, zobaczymy.
Tylko to jest... To chodzi o...
Słuchajcie, na początku lekko, na początku daję mu zadania, a potem będziemy dążyć do jego samozagłady.
Chodzi o to, że robisz taką... Nie, w sumie nie wiem, nawet nie wiem, jak to opisać, nie wiem, co to jest.
O, coś dobrze pomyślał, wpisuję 180 parkour.
Dobra, sekunda, sekunda.
Faktycznie, chłop ma bardzo wolne procesy myślowe. Dziwię się, że w ogóle był w stanie tego streama odpalić.
Parkour 180.
<laughs> Dobra, teraz się będzie edukował, co to w ogóle jest. Ej, on tego nie zrobi. Dobra, czyli już wiem, że na pewno stówę nie będę musiał wydać.
Dobra, dobra.
Chociaż poczekajmy, może mnie zaskoczy.
O nie, to, a nie, to jest potrójne, ale to może być pojedyncza? Może być pojedyncza? To chodzi o to, że... Czekajcie, żebym wiedział. To chodzi o coś takiego, że robisz tak.
Oho, chłop to robi.
Robisz... O, ja tego nie dam rady, się stresuję już.
Dobra.
Nie dam rady.
Dobra,
Tak. O tak. I robisz tak.
tak.
O. To jest to?
Tak.
O coś takiego?
<gasps> Zrobił to! Okej.
Czy ja to właśnie zrobiłem?
Tak, on to właśnie zrobił.
Ej, czy ja to właśnie zrobiłem?
<laughs> Okej, niech będzie. O nie, o nie.
Ej, no way, ja to zrobiłem chyba.
No zrobił to.
Co jest?
Ale on był taki w ogóle niepewny siebie, co jest?
Dobra?
Ja też byłem pewny, że no nie uda mu się, bo chłop nawet nie wiedział, co to jest. Dobra, niech będzie, wysyłam mu, trzeba być fair.
Mi serce wali. Dobra, zrobiłem.
Serce mu wali? Chłopie, dopiero zaczynamy, to był najprostszy etap. To była rozruchowa stówka. Dobra, stówa poleciała, więc teraz trzeba myśleć nad troszkę trudniejszymi wyzwaniami dla niego.
No way, dzięki za stówę.
Dobra.
Dzięki za 100 zł, Kazik.
Jak wyślij swoje diaks itemy do lawy, to dam ci kolejne 100 zł, wy go słyszycie.
Mi serce wali. Pozdrawiam. Dzięki, dzięki wielkie. Dobra, zrobię jeszcze jedną. Zrobię jeszcze jedną, bo w sumie jestem ciekaw, czy...
Zrobię jeszcze jedno! Ej, chłopie, to nie jest płacone od każdej. Czy wyrzuci swoje diamentowe itemy do lawy? Zobaczymy zresztą. Czas, żeby donate do niego przyszedł.
O kurde.
No, ale to był typowy fart nowicjusza. Dobra, czy mi zaufa? Diaks itemy, no ma tylko łopatę.
Tak?
No tak, dobra.
Dobra. Nie ma problemu.
Czekaj.
To jest, słuchajcie, diamentowy kilof z enchantami i diamentowa łopata.
Dobra, poczekaj, wiesz co, tylko zrobię jedzenie, bo ja będę tam szedł i szedł.
Jakby w teorii nie jest to dużo, ale pomyślę to bardziej racjonalnie. On dopiero zaczyna tutaj swoją grę i to są najcenniejsze itemy, jakie ma.
Dobra, idę. Biegnę nawet bym powiedział.
Biegnę. Ej, bo tam lawa spływa! Faktycznie.
To prawda, lekko są przydatne, ale...
Dobra, czyli... O, dobra, dochodzi do lawy. Właśnie o tym mówił, nie? Że to są najbardziej przydatne itemy, jakie ma. Ej, dobra, i teraz możemy go...
Nie, nie wyrzucę wszystkiego, co mam. Nie, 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 nie. Wyrzuciłem, żeby nie było, nie mam nic diamentowego.
Tak. Ale teraz możemy zrobić to samo, co robiliśmy ostatnio.
Będzie bardziej hardcore? Dobra, cicho.
Czyli go chwilę podtrzymamy w niepewności. Zaraz co on robi podwójną 180? Nie, dobra, na szczęście to już mu nie wychodzi, bo już bym się załamał, że tylko ja jestem taki beznadziejny w parkura. Ale git, jakby jak najbardziej git na razie.
Czekaj, ja nie w ogóle speeda nie mam. To trzeba, to ze speedem, to się nie liczy.
Ej, dobra, to jak mówię, poczekajmy, aż się zacznie upominać o pieniądze. <laughs> To jest autentycznie live tylko jego i jego moderatora.
Zabiję tam.
W sensie tylko jego moderator pisze na czacie, ale to jest standard w przypadku mniejszych live'ów.
Podwójne też trzeba umieć, ja tam to też... Ej, dobra, prawie mi wyszło, prawie mi wyszło, prawie mi wyszło. Dobra, ja już tego nie robię, już wystarczy.
Mija trochę czasu. Chłop chyba w ogóle zapomniał, że wrzucił jakiekolwiek <laughs> diamentowe itemy do lawy.
To nie mam teraz kilofa i łopaty, okej, fajnie, fajnie.
<laughs>
Patrz na to, że robię domek z dirta praktycznie, to okej.
Ej, no faktycznie, on miał tutaj dom z dirta wcześniej, bo ja oglądałem ten live już pół godziny wcześniej.
Nie, nie ma...
Co on robi?
Okej.
Co on robi? <laughs> Co on robi?
Zróbmy tak, dokładnie, dokładnie.
Jak zrobisz świecę, <laughs> to wyślę ci 500 zł! Czemu tyś tak napisał na czacie?
Dobra. <laughs> Nie, ja wiem, że co ja robisz. Nie, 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 nie.
O nie, o nie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, ale może... Ej, dobra, to dzięki za pomysł. Dobra, nie, wyślijmy mu to. Niech będzie. Słuchajcie, trzeba lecieć z kolejnymi wyzwaniami.
Tutaj jeszcze coś trzeba byłoby dodać.
Nie ma co, bo on to już chyba totalnie zapomniał o tym, że jakiegoś donate'a dostać i...
To trzeba byłoby zrobić skrzynkę. Tak, trzeba byłoby zrobić dobra.
Trudno, niech będzie, <laughs> bo mi się wydaje, że on by w ogóle o tym zapomniał już na stałe.
Czekaj, nie.
Dobra, widzę, że
O, przynajmniej, że... Ja nie wierzę, nie.
chyba nie dostał nigdy nawet 100 zł donate'a, mam takie wrażenie, jeżeli tak się licytuje 200 złotami. W sensie wiecie, co innego jest 200 zł dostać w donate'ach, a co innego po prostu mieć 200 zł, nie?
Dziękuję.
Z donate'a to jakoś bardziej dotyka.
Dziękujemy, dokładnie, dziękujemy w imieniu całego, na pewno na rozwój kanału pójdzie, więc bardzo dzięki, dzięki wielkie.
Dziękujemy? Na rozwój kanału? 200 zł? Co chcesz kupić za 200 zł na rozwój kanału? Łapki w górę. Zostawcie łapki w górę, widzowie, będzie fajnie. Dobra, jak zrobisz wiadro z maksymalnej kratki, to dam ci kolejne 100 zł.
Na początku to ja powinienem znowu te diamentowe rzeczy znowu.
Okej, dobra, to mi się naprawdę bardzo podoba dzisiejszy odcinek. Widzowie, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, chcecie więcej takich odcinków. A co on na to? Czy on w ogóle będzie wiedział, co to jest wiadro? Mam pewne wątpliwości. Okej, on już się uśmiecha. On już...
Oj, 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 czy ja chcę ryzykować swój 40 poziom?
<gasps> On ma 40 poziom faktycznie.
Czy ja chcę ryzykować swój 40 poziom? Dobra, teraz posłucham cię, co wy radzicie na czacie.
Ryzykuj, tak!
Ryzykuj.
Tak, lecimy z tym na grubo, słuchajcie.
Nie mam wiadra.
Tylko wariaci są coś warci, ktoś tak kiedyś powiedział.
Czekaj.
Dobra, co on ma?
Ej, a jak spadnę do oceanu i na przykład zrobię tam wiadro, to się...
Jak spadł... No nie, gościu, no nie rób se jaj, nie?
Nie no, się nie liczy. Po co ja tu się skrzynkę robię?
Chyba wszyscy dobrze wiemy, o co chodzi. Tu chodzi o wyzwanie, tu chodzi o emocje, no nie jakieś spadanie do oceanu.
Nie, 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 nie. Dobra.
Dobra, on ma na szczęście żelazo, bo już się bałem, że może nie mieć. Zresztą, słuchajcie, na takim etapie świata wszystko jest możliwe.
A się stresuję. Okej, teraz to już jestem zestresowany.
Chociaż to jest bardzo dziwne, bo on sprawia wrażenie bardzo biednego gracza, a z drugiej strony ma na przykład enchanting table w skrzynce.
Zasada wiadra. Oj, oj, oj.
Nie wiem, o co chodzi. Dobra, no. A, bo tutaj nawet villagerów to jest naprawdę kozak.
Za ile on miał tę łopatę?
No kurde, to się nie spodziewałem, to jest taki level grania. Na pewno, wiecie, wyższy niż ja poniekąd, bo ja nawet nie wiem, czy jakiś miałem farmę villagerów.
12.
Chyba miałem z raz albo dwa, ale to dawno i nieprawda.
Jaka jest maksymalna kratka?
256. Ej, w sumie to mogę napisać, że nie musi być maksymalnie. Dobra, nie musi być max, ale dawaj chociaż te 100 kratek.
Dobra, uznajmy, że to będzie to.
Dobra, takiego donata mu teraz wyślę.
Dobra, ja zrobię coś, 300 coś, dobra.
Ja wiem, że tego nawet nie widzicie.
300 coś.
Bo 300 to raczej nie będzie miał, patrząc na to, co on tutaj ma. Damy mu donata, żeby nie musiał sobie maksymalnej kratki, bo no on to za bardzo nie będzie miał możliwości zrobienia tego do maksymalnej kratki. Ja też nie będziemy żać pół godziny, aż wykopię dirta, bo tu nie o to chodzi. Dobra, został tego donata.
Chociaż te 100 kratek, no dobra, dobra, okej. O Jezu, ja już, dobra, okej.
No on jest mega zestresowany. On w ogóle gra w takich dziwnych modach, nie?
Jest szansa? Nie ma, nie ma, nie ma. Jakby było z 10 i na przykład nie zgiń, to by było całkiem git.
No tak łatwo to nie będzie.
To by było takie już możliwe.
Dobra, więc słuchajcie, to się dzieje. Jesteśmy już naprawdę tego bardzo blisko. Chłop nabiera wodę. Jakie on ma w ogóle brzydkie tekstury.
Ale nie, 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 nie. Dobra. Ja się idę przespać, bo ja nie chcę, żeby na przykład, żebym przeżył i mnie coś zabiło, bo to już będzie...
<laughs>
Wierzycie we mnie? Nie, wiem, że nie wierzycie w sumie.
Chłop jest totalnie jakby pewien, że tego nie da rady zrobić, ale pamiętajcie, 180 mu wyszło, a nawet nie wiedział, co to. Więc kto wie, może tutaj zadziała powiedzenie fart nowicjusza, głupi ma farta, coś z tego może zadziałać.
O Jezu. Dobra, z setnej. Ej, z setnej to ja będę w sumie na górze tego, to będzie już setna.
Setny, należy się dobudować, chłopie! Co on ma 5 IQ? Przecież tutaj nawet nie ma żadnego zagrożenia, żeby skoczyć.
Ej, dobra, tu się liczy inteligencja.
Ja mu dam donate'a, nie?
Patrzcie, jest to kratka 112 nawet.
Bo on się sam nie domyśli. Nie, słuchajcie, takiego oszustwa nawet nie akceptuję.
Jest z ponad setnej, jest z ponad setnej, jest z ponad setnej.
100 kratek!
Jest z ponad setnej.
To nie było, że z setnej kratki.
No ale ty, ale...
Gościu.
Dobra, tu jest która? Setna.
Ja jestem autentycznie załamany. On miał się do góry po prostu podbudować o 100 bloków.
A,
No, doszedł mu donate, to...
dobra, dobra.
Co on robi? On robi jakąś fontannę?
A no okej, w sumie dobra. 60.
Co jest? Co jest? Co on robi? Jakby
A i było z 50, nie dobra.
Co on robi? Co on robi? Czy to jest na pewno wiadro?
Jestem tak. Teraz jestem na 76, czyli 176. Okej.
Dobra, robi to. W końcu wchodzi do góry. Nie powiem, było to dosyć ciężkie zadanie, no ale cóż, oczywiście ciężkie zadanie, żeby on to zrozumiał.
176. Wierzę w siebie, wierzę w siebie.
Słuchajcie, na <laughs> 41 poziom do stracenia.
A tam mam, patrzę, przecież mam...
No, tutaj jest naprawdę duże ryzyko i na pewno To jest pierwsze ryzyko w sumie, jakiego się podejmuję na tym streamie, ale nie wiem, że nie ostatnie.
O kurde, już Mam lęk wysokości.
I tak spróbuję widzowie sprawić, by wszystko stracił, ale nie wyprzedzajmy faktów. Ej, co to tam pływa w wodzie? Wy to widzicie? Jakiś wieloryb? Czy co to jest? Tak, to trochę wygląda jakiś wieloryb, nie wiem dlaczego. Dobra, podbudowuję się do góry i no załóżmy, że wiecie co, taka odległość jest uczciwa, okej?
Żeby nie było teraz.
Bo to nawet nie chodzi o konkretnie 100 kratek, tak?
Zrobię coś takiego, żeby to szybko móc...
Tylko żeby mniej więcej to było.
A ja nie mam... Dobra.
Chłop nie wziął nawet kilofa.
Tylko to, że zniszczę szybko, żeby po prostu żeby mógł to później szybko rozwalić.
<laughs> Dziwny ten tekstur pack, nie? Że dookoła się bloki w ogóle rozwalają.
O.
Dobra, uwaga. Czy da radę, czy straci 41 poziom? Kto wygra?
Tylko muszę dobrze wycelować.
Ja czy on? Uwaga, leci. Czemu on leci na... Uwaga i... <gasps> Dał radę! Dał radę! Ej, on każde zadanie robi! Co jest? To jest niemożliwe! Czy on się zgrywa, że on nic nigdy nie robił?
Jezu. Jest, dobra.
Co? Ej, to jest autentycznie za mocne. Dobra, ale niech będzie. Wysyłam mu kolejne 100 zł. To już moja chyba trzecia stuwa. Szczerze mówiąc, chciałem dzisiaj wydać o wiele więcej. Zaraz możemy zwiększyć stawkę. Dobra, on to zrobił, no tak.
Dzięki wielkie.
To jest niemożliwe. Dobra, idziemy krok dalej.
Dzięki wielkie, Kazik. Jezu. Ja nigdy coś takiego nie zrobiłem.
Teraz pytanie.
Kiedyś próbowałem, to zginąłem.
Czy on? Ej, dobra, ja już mam pomysła.
Piękne.
Dobra, uwaga, leci kolejny donate z kolejnym zadaniem, a tymczasem zaczynamy delikatnie grubiej.
A może zrobię tak, może tak.
I to, co teraz się stanie, to będzie tylko przedsmak.
Nie, dobra, tutaj nie.
Czyli jak spalisz swój dom, to dam ci kolejne 100 zł.
Dobra, nie ma problemu.
Nie ma problemu. Okej, ale zobaczycie zaraz, z czym będzie problem.
Nie, nie, ale... Kurde, ty, nie, o nie. I chociaż...
Dobra, ja już sobie przygotuję kolejnego donate'a, bo to jest nic, uwierzcie mi, to służy tylko jednemu celowi.
Wiesz co?
No, dobra.
Dobra. Zapisałem sobie screena, żeby wiedzieć, jak to wygląda.
<laughs> On to będzie chciał potem odbudowywać? Okej, nie wszystkie rzeczy będzie mógł zyskać z powrotem.
Zapisałem sobie screena, żeby wiedzieć, jak to wygląda.
Bo po tym szykuje się naprawdę, naprawdę najmocniejsze zadanie dla niego do tej pory. Co, on serio zbiera pochodnie?
Mam chyba na... A nie, nie sobie, nie przy sobie mam, ale mam.
To jest, nie rozumiem, czy on zbiera <laughs> pochodnie ze sobą. Czy pochodnie są tak cenne?
A ja na komputer zbieram. <laughs> O Jezu, jak ja mam drgawki.
Jak ja mam drgawki? Ja się zacząłem obawiać, czy to na pewno będzie okej robić mu takie coś, czy chłop nie zejdzie po prostu w połowie tego filmu.
Nie, gdzie to jest? Tutaj.
Dobra, podpalił ten domek, więc domek się pali. Dobrze, synu. Takie oddam mu donate'a.
A nie, kotek, kotek, czekaj!
Kotek? Kotek!
Chodź, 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 chodź.
Spalił kota w tym wszystkim. Dobra, ale kot jest, słuchajcie, najmniej warty. Znaczy, zobaczycie zaraz, co będzie więcej warte.
No to...
No to co? No to on już na donate'a czeka, tak? Dobra, niech będzie. Trzymaj te 100 zł. W ogóle, <laughs> o co chodzi z tymi donatami? Ten gość taki tańczący. Jakieś mega śmieszne.
Dzięki.
Nie wiem, czy on się cieszy, on jest przerażony, czy co?
Dzięki, dzięki.
Ale okej, możemy przejść dalej. Jeżeli zabijesz wszystkich swoich villagerów, dam ci 200 zł.
Tak, ej, dobra, to będzie o wiele mocniejsze, bo o ile taki domek, ej, on siedzi, się na to patrzy, taki załamany.
Nie, nie wierzę w to. Dzięki, dzięki wielkie.
Ale teraz będzie tylko gorzej.
To czy trawa też się pali?
Teraz będzie musiał to robić z bólem serca.
Nie, w sensie ziemia się pali, ziemia się nie pali. Dobra, bo już myślałem, że się to cała górka.
Co jest? Uwaga, let's go. Czy on się zgodzi na off-streamie przebudować?
Będę musiał to później na off-streamie przebudować, w sensie budować w ogóle, że...
On wszystko będzie musiał zrobić na off-streamie. Okej, tutaj już jest... <laughs> Aż się zgiął! On nawet nie odpowiada na to. Grubo nad tym myśli.
Dobra.
Dobra?
Dobra, mam tam villagerów.
O nie!
Ej, no nie!
No właśnie!
No nie, bo ja później nie będę ich...
No właśnie! Nie będzie mógł ich nawet rozmnożyć, jak zabije wszystkich.
Można jakieś zmienić zadanie? Jakieś...
No nie!
No dobra, no.
Dobra. A nie, on to robi, to nawet mu nie wysyłam tego donate'a potwierdzającego. O nie, on to robi z takim bólem, on bardzo nie chciał tego robić. Na pewno spędził bardzo dużo czasu <laughs> na tym, żeby ich zebrać. Specjalnie mieszka w wiosce, tak? Tutaj wszędzie wagoniki i <laughs> zobaczcie na jego minę. On jest załamany, on jest bardzo załamany.
Nie, no kurde.
<laughs> Ale teraz już nie ma stop. Jeszcze są oczywiście villagerzy w jego domu, tak? Wszystkich villagerów zebrał tylko po to, żeby teraz wszystkich rozwalić. I idzie przez swój spalony <laughs> dom zabić ostatnich villagerów.
Dobra, to się jeszcze pali.
To mi się naprawdę bardzo podoba. Dobra, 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 tak.
Tyle ich robiłem tutaj, no. Jej.
Jej, w ogóle nie jest zadowolony. W ogóle nie jest zadowolony. Dobra, dajmy mu kolejnego donata. On jest załamany. On jest totalnie, on sobie teraz myśli, ile pewnie godzin to wszystko robił. I jutro wszystko od nowa, pepela. No cóż.
No Jezu.
<laughs> On nie jest zadowolony wcale z tego. On po prostu zbiera na kompa. Dobra, wyślijmy mu donata, żeby przynajmniej wiedział, że chociaż my się cieszymy z tego, co się właśnie tutaj stało. Wybrałeś dobrą drogę.
No, czekaj, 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 czekaj. Wybrałem dobrą drogę.
Co jest? On to jakoś analizuje jeszcze. No dobra, to przejdźmy dalej. Jeżeli wskoczysz do lawy ze wszystkim, co teraz masz w EQ, to dam ci 300 zł. Okej, albo nie, dobra. Dajmy 500 zł. Okej, 500 zł za to zadanie.
O.
Let's go. To się musi stać. Chcemy, żeby stracił swój level, tak? Chcemy, żeby stracił wszystkie swoje itemy. Chcemy, żeby stracił wszystko. Generalnie może po tym live'ie zacząć totalnie, totalnie nowy świat.
Ej, no nie, bo ja to będę musiał, kurde.
Dobra, czy to go pokusi?
No z czego? A nie, jak mi powiesz, że mi się spaliło to coś, to nie, to nie, to nie, nie, nie będę się cieszył.
500 zł za 41 poziom w Minecrafcie. Brzmi bardzo dobrze.
A, dobra.
Okej, chłop zamarł, bo 500 zł to jest drugie tyle, co do tej pory dostał.
Okej, uznam, że tamto była literówka.
Okej.
2 złote, 2 złote, a teraz stanę 5? Takie pytanko podchwytliwe. Ja coś mam wartościowego.
No nie ma, ma 41 poziom.
No nie, no bo to... 2 złote, To teraz za 5 to kurczę.
Nie... No, za 5 to już jest grubiej. Patrzcie, on tam idzie, on jedną rękę ma tu, a drugą po prostu się kieruje w stronę tej lawy. On ją wybija, on się bije z myślami.
Oj, oj, oj.
Dajcie, zobaczymy, czy przyjdzie. Ej, można mu zrobić trolla.
No właśnie.
Dobra, on to robi. On to zrobił. On to zrobił. 41 poziom się stracił.
O, ale ten dźwięk był niefajny. No i wszystko.
Stracił wszystko. Stracił dom, stracił villagerów, stracił poziom. I powiecie, Doknes, czy ty jeszcze cokolwiek jesteś w stanie mu zrobić? Tak, jestem. Jeszcze o tym nie wiecie.
Tam nie ma nic, tam dosłownie wskoczyłem w takim miejscu, że nawet nic nie wyleciało.
<laughs> No nic nie wyleciało, no i dobrze, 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 to mi się podoba. To jest właśnie prawdziwy kozak, znaczy oczywiście waha się przed wszystkim, co zrobi, ale finalnie <laughs> i tak to robi.
Nie, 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 wynocha stąd.
Itemki poszły papa. Oni piszą o tych itemkach, ale chyba zapomniał, że stracił też jednocześnie expa. Bo o expie ani razu nie wspomniał, a wcześniej exp był tematem rozmów.
No i nowa.
No i dobra.
Ale dobra, przestał mi się domek palić. Chodź, kot, chodź. To jest nowa nasza chałupka.
Przestał mi się domek palić.
To jest nasza nowa chałupka.
Dobra, mam, słuchajcie, kolejny pomysł w zanadrzu, więc teraz tak.
Oj, oj. No i co? I pusto jest, itemków nie mam.
Dobra, wysyłam mu kolejnego donata. Teraz już na totalnie grubo jedziemy.
Ja nie wierzę w to, że ja w wiadro walnąłem z czwartej, Boże, z 180 kratki.
Ej, właśnie, bo nie wysłałem mu tych pieniędzy przecież, co nie?
Serio.
No tak, nie wysłałem mu. Ale wyślę kolejnego donata, wyślę kolejnego donata.
Zostałem oskamowany na wszystko.
Albo nie, dobra, nie, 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 bo jak mu teraz zrobię scam, to on może nie wykonać kolejnych zadań. Dobra, wysyłam mu, słuchajcie, donata za to, co zrobił, ale jednocześnie w tym donacie zawieram kolejne, nie finalne, ale przedostatnie zadanie, bo ostatnie będzie jeszcze inne i ostatniego to się pewnie nie spodziewacie. Dobra, więc wysyłam mu 500 zł, dobra, płatność poszła, dobra, zobaczył, że dostał. I to mi się podoba, wszystko idzie w dobrym kierunku. Teraz zastanawia się, czy usunie świat, żeby zacząć totalnie od nowa. Już nawet nie ma, że coś odrabiać, tylko po prostu usunie świat.
Ej, dobra, usunąć.
Usunąć? <laughs> No, to już tam nic nie ma.
Bo szczerze powiedziawszy,
No tak, no trochę masz rację. No.
to patrząc na to, że już niedługo będzie coś, to jestem w stanie.
No. No jestem w stanie. Ej, co jest?
Dobra.
Czy on się na tym serio wahał? Tak, on wychodzi i to robi. Okej.
Ale w sumie to szkoda, bo to pierwszy raz na modach.
No co szkoda. Pierwszy raz na modach? No nie, no. Ale co to jest? Co to jest? No widać, dla niego ten świat coś znaczy. Tym bardziej się cieszę, że mogę włożyć to w ramy challenge'u.
O Jezu, no dobra. No.
<laughs> Czyli chłop, podsumujmy, chłop stracił itemy, expa, no wszystko stracił generalnie.
Że nawet nie mam co pokazywać na ekranie oprócz kamerki, bo w sumie już wszystko straciłem.
Już nawet nie mam co pokazać na ekranie, dobra. Dobra, dobra, to teraz lecimy z kolejnym zadaniem.
3 dni generalnie poszły.
A 3 dni! Dobra, ja mu miałem dać 200 zł, ta? Dobra, niech będzie. Spoko. I razem z tymi 200 złotami leci przy okazji ostatni challenge. Zobaczymy, czy go wykona.
Może jakiś youtuber?
Może jakiś youtuber? Nie lubię określenia youtuber. Ja jestem po prostu wizjonerem. <laughs>
No zaraz trening, ale spokojnie, nie, ja spokojnie akurat Spokojnie, akurat z czasem stoi nieźle.
On coś mówił, że ma jakiś trening. To dobrze się składa, bo jeżeli będzie robił pajacyki przez 5 minut, to mu dostanie 200 zł. Coś mi się wydaje, że ten film może się nie zwrócić, więc zostawcie łapkę w górę.
Dobra. Dobra. Czekaj. To tak, chcę sobie jakiś timer.
Dobra. Timer, okej.
Dosłownie timer, jest coś takiego, online timer na przykład.
On jest w sumie bardzo chudej postury, więc 5 minut pajacyków nie powinno być męczące, powiecie, tak? A robisz jakieś 5 minut pajacyków? Na pewno się sapie i to mocno.
5 minut. To już w sumie, nie, wiesz co, tak sobie pomyślałem, że to mogłem zrobić.
Nie? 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 Zaraz. Co? Czy on odmówi?
Że to mogłem zrobić, a teraz to już...
Teraz to już co?
Nie poniżę się, nie poniżę się w sumie.
No god damn, co są tylko pajacyki, a sport to zdrowie, pamiętajcie, dzieciaki.
Nie.
Dobra, to chociaż stójka do góry nogami.
Właśnie chyba tak, bo to jest rozsądne. Więc dzięki wielkie, naprawdę niewiarygodne.
Ludzie, słuchajcie, to nie chodzi o to, żeby kogoś poniżać. Robimy sobie challenge, tak? Więc też wiecie, nie ma co się słupa śmiać, bo kto z was byłby w stanie zrobić tyle, co on? No właśnie, czekam, kozaki.
Naprawdę, dzięki. To jest niesamowite.
Dawaj, dawaj, chociaż <laughs> stójka do góry nogami. Czy to będzie właśnie ten moment krytyczny.
Stójka do góry nogami?
No.
Stójka do góry nogami.
No, że pod ścianą chociaż. Na WF-ie się to robi nawet. Już nawet mu nie będę mówił, żeby trzymał mi się minutę, bo boję się, że jak mu krew dopłynie do głowy, to zemdleje i to mogłoby być po prostu niebezpieczne. A nie chcemy chłopowi nic zrobić.
Wiesz co, sprawdziłem właśnie i nie, sorry, nie.
No. <laughs> No dobra, więc chyba wychodzi na to, że znaleźliśmy jakiś jego górny limit.
Nie.
Nie?
Ale wiesz co, dzięki wielkie, dzięki.
Dobra, więc wysyłam mu teraz ostatniego donata z ostatnim zadaniem, które...
Tak, nagrywa, więc dzięki wielkie.
Zaraz, nie, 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 szybko, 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 nie, szybko, szybko, to będzie szybciej, mój donate czy on, mój donate czy on, mój donate, mój donate, mój donate, proszę, proszę, mój donate, jest, jest!
Dzięki wielkie za streama wszystkim. Dziękuję tobie oczywiście za drobne wsparcie i...
O, udało się, o.
No way!
Dobra, widzowie, więc pamiętajcie o najważniejszym.
Pozdrawiam cię, Doknes, oglądałem cię jako dziecko, serio, byłem twoim fanem, to trzeba muszę przyznać, więc dzięki wielkie, subskrybujcie Doknesa i siema.
No, więc pamiętajcie słowa kolegi, zostawcie łapkę w górę. Do następnego, yo.